Hejka, dzisiaj przetestujemy sobie systemy, yy, systemy kamer, jak wyglądają w ogóle kamery, jak działają w, podczas live'u testowego z, z tych systemów. Jak to będzie na starcie wyglądało, zobaczcie, możecie zobaczyć.
Dobra, to przechodzimy do y, pierwszej sceny, którą chciałem zobaczyć, czyli sponsor. Ja, ja tutaj będę mało mówił, ale y, możecie widzieć jakby, jak, jak ten sponsor wygląda.
A sponsorem programu jest Diabkalk, najlepsza aplikacja dla diabetyków. Pobierz już teraz na diabkalk kropka com. A sponsorem programu jest Diabkalk, najlepsza aplikacja dla diabetyków. Pobierz już teraz na diabkalk kropka com. A sponsorem programu jest Diabkalk, najlepsza aplikacja dla diabetyków. Pobierz już teraz na diabkalk kropka com. A sponsorem programu jest Diabkalk, najlepsza aplikacja dla diabetyków. Pobierz już teraz na diabkalk kropka com.
No to scenę sponsor mamy załatwioną.
A sponsorem programu jest Diabkalk, najlepsza
Dobra, przejście. Mamy załatwioną. Teraz zobaczymy sobie naszą scenę z kamerami. Możemy zobaczyć sobie naszą scenę z kamerami. Czyli to będzie nasza scena rakieta. Tutaj jak widzicie macie obraz z kamery pokazanej na yy, odliczanie jakby tego, odliczanie do, do startu rakiety. A czekaj, nie, nie, jeszcze nie widzicie, jeszcze nie widzicie, czekaj. Przejście. Tutaj będziecie mieć, no na, tutaj będziecie mieć kamerę, na której jest odliczanie do startu rakiety. Tutaj kliknę teraz dwa razy. Coś mi wchodzi, ale będę działać. Teraz będzie. Jak widzicie, jest odliczanie. Tutaj macie film z kamery głównej na, pokazanej na rakietę. Oczywiście teraz nie wystrzeli, bo nie jest ustawione nic. Nie, no, no jak mam wystrzelić? No. Tutaj jest... Mamy taki yy, ten... Yy, możemy zmieniać sobie widoki. To mamy tutaj widok taki z bliska albo z daleka.
Możemy sobie zmieniać tutaj. Możemy sobie zablurować, jakby coś się działo, to można zblurować. Co tu jest jeszcze? Taka blur całkowity i tutaj to już nie. Możemy ustawić jakiś filtr, coś takiego. Zobaczymy, co tu mamy. No, jest dużo różnych opcji. Jeszcze tam jakieś audio settings, co mamy tu presety jakieś, sceny, slamming. A głównie chodzi o te. Możemy sobie przybi- jakoś polepszać, pogarszać. Zmieniać te widoki, jak widzicie. Więc będzie ładnie to wyglądało. Teraz jeszcze wam pokażę przerwę techniczną, ale to, no, to nie będzie taka fajna scena, bo nic, to jest to samo co tutaj, tylko czekaj, przejść. Przerwa techniczna, to tak to wygląda, przerwa techniczna. No i ten soundtrack jest też fajny, mi się wydaje. Więc tutaj tak to wygląda. No i tak to wszystko wygląda. Sponsor jest też fajnie zrobiony. Rakieta. No i tak to będzie wyglądało na tym streamie. Tym, że rakieta wyszczeli, a i teraz a koniec live'a mamy ładnie zrobiony. Nie, nie, koniec live'a nie mam zrobionego.
Napiszcie może, jak się wam podoba, bo nie wiem. Coś tego live'a. Z tego jeszcze live'a tutaj. Coś tutaj. Dobra, tutaj. Piszcie, jak wam się podoba. No to tak, to tyle jest tutaj. Fajna była jeszcze kamera z rakiety, ale to to jeszcze się pomyśli. A wiem, co mogę wam pokazać. Dobra, weźmiemy. Mamy ultra wide. Pokażę wam, pokażę wam. Widać mi to? Kurde, widać mam nie było. Nie, nie, nie było. Dobra. Tutaj mamy takie pierścienie centrujące, jak widzicie, do rakiety. Nie wiem, czy nie było widać. Pierścienie centrujące macie tutaj. Jak widzicie, tutaj są pierścienie centrujące. Ja wam pokażę takie te stateczniki, jak wyglądają. Silnik. Mamy nowy silnik i stary. To jest ten nowy, który kupiłem. To, to jest silnik C sześćdziesiąt pięć. Rezystor do systemu zapłonu. Litery, jak widzicie, tutaj już są litery. Macie jeszcze litery. Macie tutaj litery. Koder oczywiście. Pobierzcie, nie niepotrzebny, ale to jest tego jeszcze. Dobra, i mamy też symbol systemu.
Macie tutaj taki do systemu inicjującego taki ten. No ogólnie to jest zapłonu. No i tyle wam chciałem pokazać. Tutaj macie tubę do tej rakiety. Tu macie tubę do tej. No i dobra, i teraz przełączymy na... Dobra, przełączymy z powrotem. Przepraszam, to wszystko tutaj. No więc już widzicie wszystko, widzieliście wszystko chyba. Do zobaczenia. Cześć.